Ja moimi filmikami właśnie to pokazuję, jaka jest piękna miłość w niebie do wszystkich, bo dusze się łączą w jedno. To nie ma, i tam nie ma zazdrości, tak jak tutaj, bo tu zazdrość jest tak naprawdę o ciało tylko. <laughs> No takie, zwłaszcza <laughs> gdy te ciała są młode. A nie wnikamy w to, gdzie jest nasza dusza, a ona jest zawsze młoda, zawsze młoda i piękna. I otrzyma ciało w niebie takie, jakie sobie chce, a tutaj poprzez wcielenie się, no mamy jak mamy. Jeszcze na dodatek dali nam gen przemijania i wszystko tu przemija, starzeje, psuje się. Tak to wygląda. Ja na przykład pamiętam, była taka zabawa zakładowa. Byliśmy w takiej fajnej jakiejś piwnicy, piękny nastrój i tam były pielęgniarki, bo akurat wtedy pracowałem w tym dziale. Pielęgniarki, mężczyźni, wszyscy się pięknie bawili. Ja tam też tańcowałem z każdą dziewczyną, bo to było bez małżeństw, tylko takie zakładowe, tylko pracownicy. Więc się tańczyło z każdym, z każdą. I raz zatańczyłem z taką kobietą w moim wieku, może była ciut starsza ode mnie wtedy, i która mnie lubiła. Po prostu żeśmy w pracy się czasami tak spotykali, chwilę pogadali. Lubiła mnie, ja ją też lubiłem. I zatańczyłem z nią, zacząłem tańczyć i wyobraźcie sobie, <laughs> to już miałem kilka takich tańców, ale już nawet osobistych, bez nikogo. I nagle się znalazłem, trzymaliśmy się za ręce, tańczyliśmy w koło. Nagle nie widzę już w ogóle tego pomieszczenia. Wszystko się zmieniło w coś innego zupełnie, w takie tak mocne uczucie, jakbyś tańczył z aniołem w niebie. No dosłownie takie przeżycie mocne, że go do dzisiaj, jak sobie wspomnę, <laughs> to mam ciarki. Takie to jest piękne przeżycie. I już tej dziewczyny nie widziałem w ogóle. Ona dla mnie już nie istniała, tylko po prostu przypominała mi tą zabawę, to piękno, jakie tam jest w niebie. Piękne przeżycie, naprawdę. I nie widziałem ani tej ciała tej dziewczyny, tej kobiety, tylko zupełnie jakąś inną postać i ścian, niczego, otoczenie się zmieniło. Ja nie mogłem tego zrozumieć, dlaczego tak się stało, ale byłem potem chyba przez miesiąc tak chodziłem w takich kwiatkach, że coś nieprawdopodobnego. Miałem wiele takich właśnie przeżyć, gdzie jedna myśl potrafiła mnie tak unieść wewnętrznie, że nic nie widziałem. Chodziłem jak ślepy wszędzie. Po prostu taka to jest radość wewnętrzna, taki spokój, taka